Cześć widzowie, witam się z wami po raz drugi już w tym dniu. Jak widzieliście, pewnie był już vlog z e, tego, jak byliśmy w... Kurde, jakieś tu muszki latają, nie, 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 to żebym powiedzieć. Nad tym jeziorkiem. E, Było tam naprawdę fajnie, zrelaksowaliśmy się, popływaliśmy, porozmawialiśmy na różne tematy. I naprawdę tam było bardzo przyjemnie. A dzisiaj e, chciałbym wam pokazać e, nasze e, miejsce. Chociaż niestety nie mogę wam pokazać e, e, domku naszego, nie mogę niestety zrobić room touru, bo to jest... E, kurde, w ogóle mi tu osa jakaś lata. Muszę odpędzić ode mnie. No sio, wypinkalaj. Wypinkalaj głównie mały. O, <laughs> dobra, wypędziłem już osę, wstanę sobie w ogóle, bo siedziałem teraz. Więc wracając do tematu, to jest teren wojskowy, więc niestety nie mogę wam tego pokazać. Ale mogę wam przynajmniej pokazać tutaj, jak, to, jak wygląda na przykład nasz ogródek. To już akurat mogę wam pokazać, więc, więc teraz... O. I tak, widzowie, wygląda tutaj e, nasze podwórko. Jest tutaj naprawdę bardzo ładnie. E, mogliście w sumie na kanale Luśki już widzieć e, mniej więcej, jak wyglądał nasz domek, więc tak szczerze, no chyba jeżeli oglądacie kanał Luśki, to pewnie już to wiecie. Ale tak, świeci tutaj, jak widzicie, słońce na tą trawę. Jest naprawdę piękna pogoda dzisiaj. Jest naprawdę przyjemnie. I, ale jak dla mnie jest po prostu za gorąco. Naprawdę jest jakaś tragedia. E, nie wiem w ogóle ile jest stopni. Sprawdziłbym, ale na razie wam nie powiem. E, ogólnie to... No jest ładnie. No możecie napisać w komentarzu, e, jak wam się podoba to miejsce. Tam jest takie małe wyjście, e, gdzie można sobie w cudzysłowie uciec stąd. No, um, no i ogólnie tak to tutaj wygląda. Tutaj jeszcze jest tak w, w takim małym cieniu to tutaj, i tak dalej. E, nie wiem, czy widzicie, ale tam stoi nasze auto, którym właśnie przyjechaliśmy tutaj. No i ogólnie to by było chyba na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek. Więc co, wróćmy się tutaj, o, tutaj na naszą piękną, ładną miejscówkę. Więc widzowie, subskrybujcie kanał, stawcie łapiksa w górę. No i co, widzimy się w kolejnym odcinku. Już nie będzie on stąd, ale może, nie wiem, będzie to jakiś odcinek może w domu, nie wiem. Więc co, widzowie? Strzałeczka, albo łuk nawet. To łuk i strzała. <laughs> Pa.